To miał być zwykły wieczorek oglądania horrorów, lecz nagle. Edzia, co to w telewizji coś zaczęli gadać.
Nie wiem, Charluna, chyba nadchodzi koniec świata.
Kto zgasił światło?
O nie, to naprawdę koniec świata, zbieraj wszystko, co znajdziesz i do bunkra.
Mamy tylko sześćdziesiąt sekund, żeby zebrać jak najwięcej zapasów i ukryć się w bunkrze. Biorę wszystko jak leci. Ja nie mogę, już zostało mało czasu. Edzia, szybko chowamy się, zaraz zamkną bunkier.
Jesteśmy wszyscy. Nie sądziłam, że dojdzie do tego, że przyjdzie nam razem zginąć, Charluno.
Nie zginiemy, musimy przetrwać. A więc została tylko nasza grupa.
O, nawet duży jest ten bunkier.
Ale wyboru w jedzeniu to my nie mamy, będziemy się żywić fasolką. Szybkie info widzowie, zbliżają się święta i nadszedł czas kupowania prezentów. Teraz przed świętami możecie dostać limitowaną kartkę świąteczną z moim podpisem przy zakupie merchu na diwu kropka p l.
Polecam rzeczy Czarlunki, bo na niektórych jestem nawet ja.
No są na przykład kubki albo piórniki i workoplecaki do szkoły, na których jestem ja i Edzia, ale są też bluzy i koszulki, każdy znajdzie coś dla siebie. No i jest to szansa dostać limitowaną kartkę świąteczną z podpisem, więc polecam i wracamy do filmu.
Ice Spider.
Co jaki spider?
Co? Gdzie?
Nie wiem, o co mu choziomek, chyba zaczyna mieć jakieś zwidy.
O, jak dobrze, że mamy kibel. Posuwa.
Edzia, ale że tak na stojąco? Tam masz nawet przepychaczkę, jakbyś zatkała kibel.
Ej, co się od...
A, atakują nas wielkie pająki, ten ziomek miał rację.
O, przepowiedział przyszłość. Szybko, Charluna, bierz broń i nawalamy.
I gdzie te pająki?
No tak się streszczałaś, że już zdążyliśmy je zabić.
Ej, co te ziomki tu tak stoją?
Chyba chcą iść na ekspedycję.
Nie, ja nigdzie nie idę tam na zewnątrz.
Ej, co jest, mamy psa.
Dajemy mu jeść, mamy tylko fasolkę, dajmy mu.
Ej, ten pies ma jakiś upośledzony ryjec.
No jest jakiś dziwny. Ej, bo może on jest jakiś skażony i zaraz zamieni się w potwora, zostawmy go. Lol, widziałaś to, te ziomki nagle zniknęły.
No bo oni poszli na ekspedycję, geniuszu, żeby znaleźć nam więcej zapasów.
A czyli oni teraz poświęcają dla nas swoje życie, a my se tu bezpiecznie siedzimy. Tak trzeba żyć.
Ej, bo chyba wypadałoby do nich dołączyć.
Pies się ruszył. Czej, gdzie on biegnie? Uciekł. O, akurat ten indyk wrócił.
O nie, pająki znowu.
Nie.
Teren oczyszczony.
Tu jest jeszcze karaluch.
Edzia, no co ty zrobiłaś? Tak zatkałaś kibel, że nawet przepychaczką nie da rady go odetkać.
No sorry, ale to ta fasolka tak na mnie zadziałała.
Co jest, skąd tu się wzięły zmutowane karaluchy? To wszystko przez ten zapchany kibel. Edzia, napraw go jak zapchałaś.
Ale jak?
Nie wiem, o tu trzeba jakiś wzór klikać.
A, a znowu te karaluchy, nawalaj je.
Czekaj, bo naprawiam kibel, który to ty zapchałaś. Siedzimy tu już pięć dni.
Ja nie mogę, muszę się napić, bo zaraz zginę.
No mi też pragnienie spadło.
Ale tu nie można nic zrobić, dopóki cała grupa się nie zgodzi. Nie możesz pić, jeśli wszyscy się nie zgodzą. Nie możesz jeść, myć się, spać, nic nie możesz zrobić, jeśli cała grupa się nie zgodzi.
No ja ci pozwoliłam, ale jeszcze dwie osoby muszą kliknąć.
Pozwólcie mi się napić, dziady jedne. No ja nie mogę, zaraz umrę z pragnienia.
O, mamy kompa. A na nim same wirusy.
Ej, ale ten indyk ma mało życia.
No to klikam na tą tablicę, żeby się wyleczył, ale jeszcze jedna osoba musi się zgodzić.
Boże, w ten sposób to my wszyscy poumieramy, jak tak będziemy współpracować.
No niektóre dzbany nie potrafią współpracować.
No klikajcie w to.
No wiem, przecież klikam.
Jeszcze dwie osoby, inaczej nie mogę się napić i umrę.
Zaraz spadnie mi pasek pragnienia i umrę. Co jest? A.
Jakieś lasery, nie podchodź do tego.
Nie zginiemy, nie ma od tego ucieczki. O, przeżyłyśmy.
Co to miało być?
Nie, pasek pragnienia spadł mi do końca, umieram.
No ja też zdycham przecież, bo nie pozwolili mi się napić.
Edzia, to moje ostatnie chwile na tym świecie.
Patrz, jak mam mało życia.
Zginęłam, bo nie pozwolili mi się napić. Edzia, tym razem jesteśmy zdane tylko na siebie, pakuj wszystko co się da.
A czas się kończy. Zaraz zginiemy.
Szybko już do bunkra. Szybko.
Jestem.
Tym razem gramy same, żadne dzbany nie będą o nas decydować.
Ta same poradzimy sobie lepiej.
No dobra, to jaki mamy plan?
Jesteśmy tylko we dwie, więc zabrałyśmy mało zapasów, więc może chodźmy na ekspedycję.
No w sumie, mamy tylko jedną apteczkę.
No ja ją wzięłam. Ty się zajęłaś jakimiś niepotrzebnymi pierdołami.
Co ja zebrałam nam dużo żarcia.
Charluna, patrz. Co to za brońki w ogóle? Jakieś stiki.
O nie, nie mamy porządnych broni, tylko jakieś patyki. Nie no serio, będziemy potwory bić stikami. Edzia, czarno to widzę. Czej, sprawdzę wenty. Ej, mamy tam szczura, trzeba coś z nim zrobić.
Można go zjeść, jak skończy nam się fasolka.
Świetny pomysł, idziemy na ekspedycję. Musimy zdobyć więcej zapasów. Zaraz wyruszamy, Edzia, szykuj stika.
Mam stika.
Dobra, szukamy zapasów.
Ej, czuję się jak w The Walking Dead. Ale tu nic nie ma. O, coś mam.
A, jakiś potwór mnie goni.
Nawalaj go tym stickiem. Zabity. Potrzebny jest też nam plecak, żeby móc zabierać więcej rzeczy na ekspedycjach. A, znowu potwór.
Ja nie wiem, te patyki to nic nie robią. Trzeba znaleźć lepszą broń. Ej, ja już mam pełne ręce, muszę wracać.
No ja w sumie też. Wracamy. Nie znalazłyśmy apteczki. Wciąż mamy tylko jedną.
Ja ją biorę, bo mam mniej życia. Kibel nam się popsuł, jak nas nie było.
Próbuję go naprawić. No nie, nie działa. Pająki nas atakują, a my ich tymi stikami nawalamy. Edzia, zaraz zginę. Mam mało życia. Skąd one się biorą?
Nie, co to jest kolejny mutant? Udało się. Obie już prawie umieramy. Ej, co jest, czemu zaczęłyśmy tak nagle śmierdzieć?
No nie wiem, może dlatego, że od sześciu dni się nie myłyśmy. Musimy się umyć.
O, już nie walimy.
No i zginęłam.
No nie, i zostałam sama.
Edzia, oglądam cię i dopinguję. Dawaj, załatw tego typa tym patykiem. Ziomek ma miotacz ognia, a Edzia go tym stickiem bierze na S.
Boże, udało się. A jeszcze te szczury, które miałyśmy zjeść, teraz się mszczą. No nie, i też zginęłam.
Dobra, tym razem staramy się brać tylko to, co najbardziej potrzebne. O, jest siekiera. Będziemy miały dobrą broń. Znalazłam jedną apteczkę. Czas się kończy, szybko do bunkra.
Żyjemy. Dobra, tym razem pierwsze co robimy to idziemy na ekspedycję.
Patrz, mamy dobry wybór broniek. Biorę siekierę i idziemy. Ej, znalazłam jeszcze latarkę. Pewnie się przyda.
O, jak teraz tymi siekierkami fajnie się ich bije.
No, nie to co tamtymi stikami. Oke, szukaj przydatnych rzeczy. Ale wciąż nie mamy plecaka, aby się nam przydał, żeby móc zabierać więcej rzeczy. No trudno, już więcej nie uniosę. Ekspedycja niezbyt udana. Zobaczmy, co mamy na kompie. Ej, chyba mamy jakieś gierki tu, jakieś Call of Duty chyba. A nie, to tylko wirusy. No niestety, Edzia, nie mamy w co grać podczas tego końca świata.
Ej, przyszedł mail od jakiegoś no-name'a. Czytaj to.
On chce się z nami tradować. Nie wiem, o co cho. Klikam trade, ale nie działa. Chyba znowu jakieś wirusy. Ej, czekaj, mamy kolejnego maila. Od jakiegoś Arona. Pisze o jakiś chicken people. I że oni właśnie po nas idą.
O nie, chicken people.
Widziałam jednego.
Ja też. O nie, chickeny nas atakują.
Przynajmniej będzie co jeść.
Dobra, kolejna ekspedycja. Tym razem jesteśmy w opuszczonym szpitalu. Potrzebujemy dużo apteczek i tu powinnyśmy je znaleźć. Ale tu jest creepy. No i gdzie są jakieś lekarstwa? Przecież to szpital. Powinny tu gdzieś być.
No jak widać widzowie, nie przeżyłybyśmy końca świata.
Merch jak zawsze znajdziecie na diwu kropka p l, a my się z wami żegnamy.
Bajo.
Bajo.